Zostań. Zaplątałam skrzydła w śpiew. Zostań. Przegięć dźwięku tańczyć chcę. Pozwól, że zasnę w tym akcie wśród świec. Nie chcę się budzić półgłosem przez gniew. Tato, nie pij, pójdź już spać. Zostaw mamę, zostaw nas. Wyproś gości, późno już. Niech idą. Chciałabym mieć kiedyś psa, który będzie bronił nas. Chciałabym pójść kiedyś spać w ciszy. Ślepcze, za poczciwym sercem stań. W nocy przeprowadzę cię przez las. Założę ci maskę, nie pozna cię nikt. Uśmiech się schował, mów prawdę, Bóg z nim. Tato, nie pij, pójdź już spać. Zostaw mamę, zostaw nas. Wyproś gości, późno już. Niech idą. Chciałabym mieć kiedyś psa, który będzie bronił nas. Chciałabym pójść kiedyś spać w ciszy.